Czy chcielibyście żyć pod dyktando smrodu? I to takiego, że aż boli głowa. Smrodu palonych plastikowych butelek albo i gorzej.
O, przepraszam, bo mi się właśnie niedobrze <laughs> zrobiło.
W takim gryzącym zapachu żyją na co dzień państwo burdaccy.
Smród, który nie daje nam tu żyć i funkcjonować.
Co jest źródłem tego fetoru? Jest nim zakład produkcyjny, który działa obok ich domu, choć nie powinien, ale o tym za chwilę. A przy samej granicy działek postawiono komin. Komin, który zatruwa życie.
Przedsiębiorca ma dozwolone na emisję formaldehydu i dodatkowo jeszcze węglowodorów aromatycznych, czyli to są wszystko substancje rakotwórcze.
Pani Lucyna, mieszkająca kilka metrów od tego komina, próbowała szukać ratunku we wszystkich możliwych urzędach, ale te wydawały się być po stronie emitującego, a nie po stronie tych, którzy te emisje wdychają. Jednak nie poddała się, zaalarmowała wszystkich, w tym nas, i dosłownie kilka tygodni temu bęk, pojawiło się światełko w tunelu i nadzieja na to, że uda się zatkać kopcący komin. Niestety czasu pozostało niewiele. No to zatkajcie nos i posłuchajcie tej historii. Ona może wydarzyć się każdemu. Łuczyce to miejscowość leżąca siedemnaście kilometrów od Krakowa. Tutaj swój piękny dom ma pani Lucyna, jej mąż oraz jej rodzice. Mają ślicznego psa, ogródek, a nawet kurnik. Ale tę sielankę, to spokojne życie zakłóca dymiący komin.
Oto właśnie obiekt, który wywołuje taki smród, który nie pozwala nam tutaj, domownikom, w ogóle przebywać na powietrzu. No dzisiaj akurat mamy deszczowy dzień i też wskazuje na to, że nawet w takim dniu nie jesteśmy w stanie tutaj swobodnie się poruszać. Natomiast tragedią chyba największą dla nas jest w okresie letnim, kiedy mamy piękne słońce, piękną pogodę, a my jako domownicy jesteśmy uwięzieni w domu z zamkniętymi szczelnie oknami, drzwiami. No, przeżywamy tragedię.
Jest to tragedia o bardzo drażniącym i nieprzyjemnym zapachu.
To jest spalona guma, czyli tak jakbym sobie oponę paliła i to jest mniej więcej taki zapach. Jeżeli zawsze nieraz komuś chcę wytłumaczyć, na czym polega ten smród, który nie daje żyć i funkcjonować nam tu mieszkańcom najbliższym, to jest właśnie palona taka opona.
I to życie w gryzącym zapachu trwa już od ponad roku.
Ta historia zaczęła się w maju w dwudziestym czwartym roku. Na początku tutaj zakład był tylko magazynem. Później uruchomili produkcję, która polega na procesie wulkanizacji gumy. To są jakieś uszczelki, nie wiem, coś takiego. I został uruchomiony właśnie ten komin.
On jest podłączony do jakiejś linii produkcyjnej i w wyniku wysokiej temperatury jest jakiś proces właśnie taki produkcyjny palenia tej gumy i tu jest wypuszczany właśnie ten cały smród, który nie daje nam tu żyć i funkcjonować.
I jeszcze raz ten komin, z którego wydobywa się ten drażniący zapach. Komin ustawiony tuż przy granicy działki pani Lucyny.
Ten komin jest prawie na naszym podwórku, więc nas nic nie osłania. W momencie, kiedy powstał i został uruchomiony ten komin, no udałam się tutaj do pana prezesa, umówiłam się na spotkanie, sądząc, że pan chyba nie wie, co u nas jako u sąsiadów się dzieje. No niestety na moją prośbę, żeby może faktycznie gdzieś przenieść ten komin, pan prezes nie widział takiej możliwości, no i do dnia dzisiejszego nie widzi żadnej możliwości, żeby cokolwiek zmienić, żeby uchronić nas jako sąsiadów od tej strasznej uciążliwości.
Jak już wspomniała pani Lucyna, firma produkuje różnego rodzaju taśmy uszczelniające i izolacyjne. Tak to wygląda w środku fabryki, bardzo ładnie i czysto. Ale już nie tak czysto, a na pewno śmierdząco jest w okolicach komina tej fabryki. I właśnie zapach, a raczej smród produkcji tych taśm doprowadza do dosłownie bólu głowy okolicznych mieszkańców. W jakich godzinach ten smród występuje tutaj? Czy to jest incydentalnie, czy, czy to jest stały element?
To nie jest incydentalnie. Tak naprawdę to jest cały dzień w chwili obecnej, bo to było zmienne. Na początku kiedyś było, no właśnie, nawet linia już zaczyna być po piątej godzinie rano włączana i trwa nieraz do czternastej, nieraz do szesnastej, a nieraz i do dwudziestej drugiej godziny. Także cały Boży dzień jesteśmy po prostu uwięzieni w domu. No dla nas to jest życiowa tragedia. Mamy domek, mamy dużo zieleni, mamy naprawdę czym się cieszyć, ale w tej chwili to jest dla nas życiowa tragedia, ponieważ my nie jesteśmy, nie możemy się cieszyć, ponieważ każdy dzień to jest walka właśnie ze smrodem, z tym, żebyśmy mogli funkcjonować. Ja tutaj żyję z, ze starszymi rodzicami, którzy są bardzo ciężko chorzy. Mama ma białaczkę i jest w trakcie chemii. Tata ma bardzo poważne problemy sercowe. Ma problem z oddychaniem, więc dla niego to jest no, wyjście na, na zewnątrz. To jest, no nawet można powiedzieć, że może doprowadzić do, do śmierci, do takich zjawisk. Można powiedzieć, że nie ma dla nas życia. Dla, nasze życie się tu skończyło w momencie, kiedy został uruchomiony ten, ta cała produkcja.
Dobra, ale co tak naprawdę, tak konkretnie wdycha pani Lucyna, jej rodzina i mieszkańcy Łuczyc? Bo to jest kluczowe. Zapytałem u źródła, czyli w samej spółce, o to, co mi odpisano.
W odpowiedzi na zapytanie dotyczące emisji z komina znajdującego się na terenie naszej nieruchomości uprzejmie informujemy, iż nasza jednostka prowadzi działalność zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, w tym z regulacjami dotyczącymi ochrony środowiska. Emitowane substancje są wynikiem procesów technologicznych objętych stosownymi pozwoleniami i zgłoszeniami zgodnie z wymaganiami prawa. Czyli nie powiemy, co wylatuje z komina, ale wszystko jest zgodnie z prawem. Chciałem dopytać na żywo o szczegóły, ale przedstawiciele zakładu grzecznie, acz stanowczo odmówili mi nagrania przed kamerą, a raczej przed iPhone'em. Ale wróćmy do najważniejszego pytania. Co konkretnie wydobywa się z ich komina? O to zapytałem eksperta, naukowca, profesora Mariusza Czopa z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, który zapoznał się z dokumentami, na podstawie których ten zakład funkcjonuje.
Nie wiemy tak do końca, co wylatuje z tego komina, ale wiemy, co może wylatywać z tego komina i wiemy, co tutaj przedsiębiorca ma dozwolone, żeby emitować. No i przede wszystkim jest tu wiele toksycznych substancji, w tym rakotwórczych, między innymi dwutlenek azotu. Na pewno Państwo o nim słyszeli, no bo on jest jednym z elementów, dla których wprowadza się strefy czystego transportu, dlatego że tlenki azotu są emitowane przez samochody. No i wiadomo, że powodują, mogą powodować schorzenia rakowe. Dodatkowo poza tlenkami azotu tutaj w, tym, w tych spalinach przedsiębiorca ma dozwolone na emisję formaldehydu, który również jest substancją rakotwórczą. I dodatkowo jeszcze węglowodorów aromatycznych, czyli to są wszystko substancje rakotwórcze, które mogą powodować negatywne oddziaływanie na życie i zdrowie.
Na miejscu profesor Czop sprawdził stężenie tych substancji o niezbyt przyjaźnie brzmiących nazwach.
Lotne związki organiczne. Tego nie powinno w ogóle być. To jest taki półprofesjonalny miernik przenośny. On mierzy zanieczyszczenie powietrza, mierzy zawartość lotnych związków organicznych oraz pył zawieszony, jak również temperaturę i wilgotność, które mają wpływ na to. No i tu akurat mierzymy zapylenie powietrza. No jest to dość dużo zapylenia, bo ten dym dość dużo tu emituje tego pyłu. Jest dziewięćdziesiąt trzy mikrogramy na metr sześcienny, no osiemdziesiąt. Jest to dużo więcej. Ja, ja akurat nim mierzyłem w Krakowie u siebie zanieczyszczenie powietrza i tak wychodzi około trzydziestu do czterdziestu mikrogramów. Tutaj jest dość spore, no bo jesteśmy blisko tego emitora. Jednak ten pył zawiewa tutaj prawo, lewo i się emituje. No i to jest dużo, dużo, dużo.
Czyli te siedemdziesiąt to jest sporo.
I razem z profesorem Mariuszem Czopem przejrzeliśmy inne dokumenty. To, co zobaczyliśmy, było mocne.
No ja tutaj ze zgrozą zobaczyłem, że tutaj y, y, dozwala się na emisję nawet kilku, po kilkaset kilogramów tych substancji, o których mówiliśmy, czyli dwutlenku y, azotu, formaldehydu i węglowodorów aromatycznych. Nawet po kilkaset kilogramów czystej postaci tych substancji można emitować z takiego komina. Są to bardzo duże ilości, od y, chyba dwustu do siedmiuset kilogramów rocznie, czyli to są emisje na poziomie kilku kilogramów czystych substancji y, na dobę.
To jedno, że zakład dostał pozwolenie na wypuszczanie przez komin ogromnych ilości tych gazów, ale coś niebywałego napisanego w dalszej części dokumentu, a dokładnie to, że eksploatacja instalacji nie powinna powodować przekroczenia standardów jakości środowiska poza terenem, do którego prowadzący instalację posiada tytuł prawny. Oraz, to jest dobre, stwierdzono, iż z przedłożonych przez wnioskodawców materiałów wynika, że środowisko naturalne będzie prawidłowo zabezpieczone przed możliwością szkodliwego oddziaływania. A więc według tych dokumentów
Ta emisja bardzo duża, buzująca z komina, nie będzie przenosić się poza działkę nieruchomości, na której stoi komin. Widzimy tu, że komin stoi w granicy praktycznie działki. Ja stoję na działce obok, czuję ten duszący zapach. A dokument mówi, że no jakby mając na uwadze zasadę, że zanieczyszczenia z emitora nie powinny przechodzić za działkę, uznaje się, że nie będą przechodzić. No co jest po prostu śmieszne i kuriozalne, bo zobaczcie Państwo, granica działki jest tu jak płot. Emisja następuje, my to czujemy, na pewno emisja na nas ma również oddziaływanie i wpływ negatywny, a ktoś mówi, że magicznie zanieczyszczenia emitowane z takiego komina zatrzymają się na granicy działki, więc to jest jakby, to nie jest nietypowy przypadek, to jest właśnie typowy przypadek właściwie braku sensownych działań organów, które dają pozór legalności takiej inwestycji, wydają do pozwolenia dokumenty, w których jest nieprawda, w których jest zbyt duża emisja, duże ilości emitowanych zanieczyszczeń do powietrza. Nikt się nie zastanawia, jakie stężenie będzie się generowało w otoczeniu, a ono może przekraczać tutaj u nas w tym miejscu standardy dopuszczalne dla powietrza. No i wprowadza się w błąd informacjami, że ten oto wpływ z takiego komina no, zatrzyma się na granicy działki. No i mając na uwadze to, że poświadcza się tam, że tego wpływu nie będzie, no nie zobowiązuje się przedsiębiorcy do adekwatnych działań naprawczych, czyli jakichś systemów filtrów, systemów jakiegoś utylizacji tego, dopalania tych oparów, żeby usunąć te zanieczyszczenia, rodzaju monitoringu czy konieczności pomierzenia zanieczyszczeń poza terenem swojej działki, no nie nakłada się nic. Zakłada się, że wszystko jest legalne, wszystko jest w porządku, no i wtedy tacy ludzie, jak tutaj państwo, szczerze im współczuję, są kompletnie bezradni, dlatego że jest pozór legalności, jest ten dokument, który mówi, że przedsiębiorca ma dozwolone.
tak, pozór legalności w myśl zasady papier przyjmie wszystko.
I skoro jesteśmy już przy papierach i urzędowych dokumentach, to teraz przejdźmy do problemu równie wielkiego jak drażniący zapach z komina, czyli do walki pani Lucyny, do jej prób załatwienia sprawy w różnych urzędach. I tu historia przestaje być historią komina, a zaczyna być opowieścią o naszym państwie.
Zgłaszałam to do gminy, zgłaszałam do WIOŚ-u, do GIOŚ-u, wzywałam policję. No, gmina niestety uważa, że oni nie mają żadnej jakby władzy prawnej, żeby cokolwiek tutaj podjąć jakiekolwiek działania, ponieważ nie wydawali żadnych pozwoleń, żadnych decyzji tutaj zakładowi, więc w świetle prawa uważają, że nie mają żadnych możliwości, żeby w jakiś sposób spowodować, żeby zakład no, nie był tu dla nas tak uciążliwy. O, przepraszam. Przepraszam, ale naprawdę mi się niedobrze zrobiło. A w naszą stronę jak wiatr jest, no to dramat. Próbowałam też przez takie mediacje, rozmowy z, właśnie za pośrednictwem pana wójta, który się zgodził. No ale również oprócz tego, że spotkało mnie, że zostałam obrażana, że mnie atakowano i zastraszano, nic się nie udało po prostu załatwić.
Ale kto zastraszał i atakował?
Oczywiście to była y, narracja y, pana prezesa zakładu.
Dobra, gmina powiedziała, to nie my, ruszyła pani wyżej.
Tak. Ruszyłam wyżej. Były tutaj kilka kontroli, było z WIOŚ-u, też na mój wniosek, ale nie spowodowało to też żadnych działań, czy starostwa, czy innych instytucji, pomimo że też WIOŚ jakby wniósł wniosek o rozważenie możliwości zastosowania pewnych przepisów z ochrony środowiska, co by powodowało jakieś wprowadzenie ograniczeń, ale starosta nie uważa, żeby cokolwiek móc tutaj zrobić, działać, bo uważa, że jest wszystko w porządku. Kiedy zgroma- zaczęłam gromadzić ten cały materiał i też nie znając się na tym, ale zaczęłam to studiować, dokumenty, okazało się, że teren, na którym jest położony zakład, jest z symbolem U. I zgodnie z, z miejscowym, tak, miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego to są usługi, jakaś wytwórczość, rzemiosło.
Usługi.
Oczywiście y, są tereny u nas w gminie o znaku y, P, gdzie jest produkcja, natomiast tu nie jest produkcja, tu są usługi, czyli są tereny w gminie, gdzie są z symbolem P, y, przeznaczone na produkcję, natomiast ten teren jest na y, usługi.
Mhm. Przeznaczone na takie miejsca.
Złożyłam wniosek o stwierdzenie nieważności decyzji na pozwolenie na budowę, ponieważ właśnie się, jak dopatrzyłam się, że jest niezgodnie Zakład usadowiony zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Postanowiłam właśnie złożyć taki wniosek. No i po długich miesiącach wojewoda faktycznie wydał decyzję o stwierdzeniu nieważności decyzji o pozwoleniu na budowę, ale z uwagi na to, że w toku postępowania R D O Ś wydał stanowisko, tu nasz krakowski, że przed wydaniem pozwolenia na budowę powinna być wydana decyzja o uwarunkowaniach środowiskowych, czego zakład również nie posiada.
Momencik. Zbudowano fabrykę w miejscu, gdzie fabryka nie powinna powstać. Wydano pozwolenie bez decyzji, bez której ta budowa nie mogła ruszyć.
Dokładnie.
I te wszystkie instancje tego nie wychwyciły, tylko pani to wychwyciła?
No tak to się okazuje, że taka jest smutna, ale taka prawda jest.
Oj, smutna prawda o tym, jak działają urzędy. Dodatkowo po czasie to unieważnienie decyzji o pozwoleniu na budowę zostało zaskarżone przez prawników spółki, a Główny Inspektorat Nadzoru Budowlanego przychylił się do tego wniosku, stwierdzając, że państwo burdaccy nie są stroną w postępowaniu, pomimo tego, że bezpośrednio graniczą z kopcącym zakładem. No i komin kopci dalej. Do tego wszystkiego spółka, której komin zatruwa życie pani Lucynie, jest takim lokalnym potentatem. W takich mniejszych miejscowościach walka z firmą, która daje nie tylko zatrudnienie dla okolicznych mieszkańców, ale ma też ogromny wpływ na życie lokalnej społeczności, jest bardzo, bardzo trudne. I niełatwo znaleźć sprzymierzeńców nawet wśród sąsiadów. Bo spółka sponsoruje różne wydarzenia w Łuczycach, wspiera lokalną straż pożarną i drużynę piłki nożnej. I dobrze, ale chyba mieszkańcy Łuczyc woleliby, aby szlachetne były nie tylko takie czyny, ale także powietrze, którym oddychają. Dobra, to przechodzimy do kontrataku. Trzeba pomóc pani Lucynie, jej rodzinie i jej sąsiadom. Państwo burdaccy otrzymali od profesora Czopa narzędzia do pomiarów. I nie czekając na łaskę bądź niełaskę urzędników, sami zaczęli mierzyć powietrze, którym oddychają. I dobrze, samoobrona. Wezwali też media, które nagłośniły sprawę.
Jak to możliwe, że w środku miasteczka działa zakład, który według specjalistów nie powinien tu istnieć?
W podkrakowskich Łuczycach przemysłowy komin stanął kilka metrów od domów. Z wydobywającym się z niego dymem mieszkańcy mierzą się każdego dnia.
Pomimo tego wszystkiego, pomimo tej ogromnej już medialnej nawet afery, niewzruszony pozostaje urząd, który wydał te wszystkie pozwolenia, czyli starostwo powiatowe w Krakowie. Pomimo tego, że na przykład według Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska pozwolenie na budowę tego zakładu zostało wydane z rażącym naruszeniem prawa, bo bez niezbędnej decyzji środowiskowej.
Mimo to starostwo nie widzi w tym żadnego problemu. Zresztą znamienne jest stanowisko urzędniczki starostwa wyemitowane w T V P Info. Ta poddała w wątpliwość to, jak mieszkańcy mierzą stan powietrza.
Pytanie, czy jakie to są mierniki? Czy to jest wszystko odpowiednio opomiarowane? To też robi mieszkaniec, tak?
A potem dała znakomitą radę.
Ten film i te pomiary powinny zostać skierowane przede wszystkim do organów kontrolnych.
No powinny, zdecydowanie. Pani ze starostwa powiatowego jest świetnym doradcą. Szkoda, że urzędnicy starostwa nie byli tak świetni przy wydawaniu pozwolenia na budowę tego zakładu w Łuczycach. Przypomnijmy, zezwolenie wydano wbrew planowi zagospodarowania przestrzennego oraz bez niezbędnego dokumentu, takiej ekspertyzy, jak ta inwestycja będzie oddziaływać na środowisko. No cóż, wtedy dobrych rad zabrakło. No ale dobra, jak sytuacja wygląda teraz, na dzisiaj? Po tych heroicznych działaniach pani Lucyny, która napisała do wszystkich możliwych urzędów, zaalarmowała media oraz mieszkańców. Po pierwsze, jej działania obudziły sąsiadów, którzy zaczęli martwić się o swoje dzieci, bo w okolicy zakładu funkcjonuje także szkoła. Podobno rodzice wysłali już pierwsze pisma do kuratorium. Po drugie, są też sukcesy urzędowe, bo po zgłoszeniu sprawy do prokuratury ta uznała w toku postępowania, że pozwolenie na budowę zostało wydane z rażącym naruszeniem prawa, ze względu na to, że nie było ono tego kluczowego dokumentu, o którym my mówimy, czyli tak zwanej decyzji środowiskowej wydanej na podstawie profesjonalnego raportu oceniającego wpływy na ludzi i środowisko oraz zalecającego konkretne zabezpieczenia. Podobnie sprawę widzi wojewoda małopolski, który ponownie stwierdził nieważność decyzji o pozwoleniu na budowę. Tym razem jednak nie na wniosek pani Lucyny, ale sam z siebie, z urzędu. Więc nie powtórzy się już historia z zeszłego roku. Unieważnienie nie doszło do skutku, bo według urzędników państwo burdaccy nie są stroną w postępowaniu. Tak więc mamy spory sukces pani Lucyny. Ale to nie oznacza, że państwo burdaccy mogą już otwierać szampana, bo pewnie spółka znowu zaskarży tę decyzję, ten wniosek o unieważnienie pozwolenia na budowę. I wtedy znowu sprawa rozstrzygnie się w Warszawie, w Głównym Inspektoracie Nadzoru Budowlanego. Jeśli G I M P nie przychyli się do decyzji wojewody o unieważnieniu decyzji o pozwolenie na budowę, fabryka będzie dalej działać i dalej dymić. Co więcej, w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku minie pięć lat od wydania tego pozwolenia na budowę i pozwolenia na funkcjonowanie zakładu. Jeśli nie zostanie wygaszone przez Główny Inspektorat Nadzoru Budowlanego, to po tych pięciu latach, takie w Polsce mamy prawo, to pozwolenie, mimo że wydane z rażącym naruszeniem przepisów, zostanie już zalegalizowane na wieki wieków. Amen. A więc czas gra tutaj na korzyść zakładu emitującego gazy.
Oj, niełatwo jest być w Polsce wędzonym. I co najważniejsze, ja rozmawiałem wielokrotnie z mieszkańcami. Oni nie chcą, żeby ten zakład się zamknął, żeby przestał działać. Oni chcą tylko jednego, żeby dało się po prostu oddychać. No i co? Sprawa jest już na ostatniej prostej. Oczywiście opowiemy, jak to wszystko się skończyło. Jak tylko sprawa się rozstrzygnie, to opublikujemy materiał na ten temat. Subskrybujcie Rynek Krowoderski, żeby Was nie ominął. I oczywiście ogromne ukłony dla naszych patronów. Dziękujemy Wam za wsparcie niezwykle serdecznie.